Chciałbym serdecznie powitać Was w piątym wydaniu Gothic News. Od ostatniego minęło trochę czasu, ale dzięki temu nazbierało się troszkę fajnych newsów. W dzisiejszym wydaniu porozmawiamy sobie o Gothic Remake, modyfikacjach, książce kucharskiej i o wielu innych nowych rzeczach. Jesteście gotowi? Ja jestem geekeusz i zapraszam Was na dzisiejsze wydanie Gothic News. dwudziestego drugiego marca na Discordzie Gothic Community została opublikowana nowa okładka gry, na której możemy zobaczyć czwórkę przyjaciół Bezimiennego oraz orków. Co do wyglądu bohaterów, społeczność miała mieszane odczucia. Lesterowi brakuje tatuaży i ma zupełnie inny typ zbroi niż ten, który znamy z oryginału. Gorn jest trochę pozbawiony krzepy, a Milten wygląda jak Todd Howard albo Anakin Skywalker. Czy to źle? Moim zdaniem nie ma co jeszcze narzekać, bo to i tak tylko okładka. Jeśli chodzi o Diego i orków, to wyglądają raczej w porządku, więc nie ma co tutaj szerzej tego analizować. A wy co myślicie? T H Q Nordic pracuje nad remake'iem do Gothica jeden, natomiast społeczność gothicowa nie siedzi bezczynnie i postanowiła również stworzyć coś od siebie. Autorzy postanowili przenieść pierwszą odsłonę gry na znany silnik komputerowy Unreal Engine cztery. Wersję tej gry każdy z was może sobie aktywować u siebie na Steamie, jeśli posiadacie oryginał w waszej bibliotece. Wystarczy wejść we właściwości gry i w zakładce beta wpisać kod, który wam się teraz wyświetla. Odblokuje wam się zakładka Unreal Beta i żeby zagrać w to, musicie sobie ją wybrać i zatwierdzić. Aktualnie możemy napotkać sporo błędów, ale cały czas projekt jest aktualizowany i do niedawna były tylko napisy rosyjskie, a teraz już pojawiły się po polsku. Grałem chwilkę i przyznam, że naprawdę bardzo ciekawie w to się grało. Podczas Prima Aprilis na Discordzie Gothic Community pojawił się post, w którym dostaliśmy informację, że z dumą ogłaszają nowe gadżety z gry Gothic. Chodzi o wazon w kształcie bongo, w którym rzekomo moglibyście umieścić jakieś ładne kwiatki. Oczywiście całość była żartem, ale były osoby, które dały się nabrać na ten kawał. A wy chcielibyście taki wazon? Pod koniec marca pojawiła się druga odsłona modyfikacji Klasztor autorstwa Magical Inquisition Team, która z gatunku jest horrorem. Klasztor dwa oferuje zupełnie inny styl rozgrywki niż część pierwsza. Jest to bardziej w stylu amerykańskiego kina akcji, gdzie horror jest pomieszany z kryminałem. Wedle autora postu na Bractwie Spolszczenia akcja zaczyna się od pierwszej sekundy gry. Natomiast ja nie grałem jeszcze, ale bardzo chętnie zagram w najbliższym czasie. Może nawet uda się zagrać w to na streamach. Pamiętacie, jak jakiś czas temu wspominałem o książce kucharskiej z uniwersum Gothic? Okazuje się, że została przesunięta data premiery. Wcześniej była planowana na końcówkę marca, a teraz przesunęli na dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dodatkowo została zmieniona okładka, więc jeśli planujecie karierę na obozowego kucharza, to będziecie mieli swoją szansę. Niedawno na Discordzie Gothic Community otrzymaliśmy informację, że na stronie Steamowej Gothica pojawiły się nowe screeny, które wcześniej nie były publikowane.
Na screenach możemy zobaczyć nowe miejsca, ale ciężko mi określić dokładną lokalizację. Na jednym z nich widzimy coś, jakby było z wnętrza kopalni i patrząc na postacie, wygląda mi to na szkodników lub najemników. Jeśli chodzi o drugi screen, to też wydaje mi się, że to tyczy nowego obozu, bo kojarzy mi się to z tym takim mostem, który jest nieopodal bramy. Zabawna sytuacja, bo w ostatnim filmie, gdzie mówię o Gothic Remake, wspominałem o tym, że nie dostaliśmy żadnych screenów z innych terenów poza starym obozem i narzekałem głównie na braki z nowego obozu. A tu proszę, miłe zaskoczenie. Jeśli ktoś z ich teamu to ogląda, to serdecznie pozdrawiam. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wydanie Gothic News. Nie zapomnijcie zostawić ocenki po obejrzeniu, bo zależy mi na waszym feedbacku, czy te materiały w ogóle wam się podobają. Jeśli chcecie, żeby jakiś konkretny news pojawił się w kolejnym wydaniu, to napiszcie do mnie na Discordzie lub na maila z waszymi propozycjami. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!